Kiedy życie mnie zgina, świat traci kolor. Ty wchodzisz jak światło i wszystko wraca powoli. Twoje słowa są jak most, gdy stoję nad przepaścią, a twój głos jak zaklęcie, które budzi mnie ze strachu. Nie potrzebuję bohaterów, mam siebie, wystarczy, bo twoje wierz mi, dasz radę brzmi mocniej niż wszystkie tarcze. Nawet kiedy milczę, ty czytasz mnie lepiej niż ja. Jakbyś znał każdy fragment, każdy cień i każdy znak. Kochasz mnie do granic, tam gdzie kończy się siła, a zaczyna wiara, która trzyma mnie przy życiu. Gdy upadam, łapiesz, gdy błądzę, prowadzisz. Z tobą każdy krok ma sens, bo w twoich oczach mam odwagę. Kochasz mnie do granic, tam gdzie kończy się siła, a zaczyna wiara, która trzyma mnie przy życiu. Gdy upadam, łapiesz, gdy błądzę, prowadzisz. Z tobą każdy krok ma sens, bo w twoich oczach mam odwagę. Twoja miłość nie jest słodka, jest prawdziwa jak blizny. Czasem boli, czasem piecze, ale zawsze mnie podnosi wyżej. Ty nie pytasz, po co walczysz, ty mówisz, chodź wygramy. I nawet gdy nie mam sił, ty stoisz obok, jakbyśmy byli tacy sami. Z tobą każdy cel brzmi jak echo przeznaczenia, a każdy ból zamienia się w lekcję, którą niosę jak zwyciężenia. Jesteś moim spokojem, gdy serce wali jak alarm, i moją burzą, gdy trzeba rozwalić to, co trzyma mnie w szarach. Kochasz mnie do granic, tam gdzie kończy się siła, zaczyna wiara, która trzyma mnie przy życiu. Gdy upadam, łapiesz, gdy błądzę, prowadzi. Z tobą każdy krok ma sens, bo w twoich oczach mam odwagę. Gdyby nie ty, już dawno bym się zgubiła, ale twoje serce trzyma mnie jak lina. I nawet w najciemniejszej chwili wiem jedno: jeśli idę do przodu, to dlatego, że idziesz ze mną. Do granic, aż braknie tchu. Do granic, aż strach padnie na kolana. Do granic, bo miłość z tobą to broń, nie rana. Do granic, to broń, nie rana. Granic.